I dzień dobry bardzo po raz kolejny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O właśnie, bo dzisiaj mamy gościa. Nie, przepraszam, dzisiaj my jesteśmy gośćmi. I kolejny raz jest tak, kolejny raz jest z nami Szymon Sołtysik.
No to wychodzi.
Jeszcze raz dziękujemy Ci za to, że prowadziłeś Joggera.
Pokazałeś nam, jak można przyspieszać.
Ale dzisiaj mm, będziemy Cię pytali o rzeczy zgodne z wykonywaną przez Ciebie pracą, czyli o Mazdę. O pewne niestandardowe rozwiązania,
Oj tam, oj tam.
o, pewno,
Mówmy wprost, Mazda idzie pod prąd.
o pewną filozofię.
Mazda idzie pod prąd na tyle sposobów w dzisiejszych czasach, że wypadałoby powiedzieć, o co w tym chodzi.
A osiąga to samo.
A jak, a jak dużo mamy czasu?
Ile chcesz.
<laughs> No dobrze, to od czego zaczynamy? Bo tutaj aspektów jest dużo.
Nie no, z całą pewnością, z całą pewnością nie, nie, nie będę próbował się dopytywać, dlaczego wbrew mm, obowiązującym trendom Mazda robi samochody wysokiej jakości. <laughs> Natomiast fajnie by było, gdybyś przybliżył kwestię napędów, bo po tym jak mieliśmy ostatnio do czynienia z C X sześćdziesiąt, z olbrzymim sześciocylindrowym dieslem, który w dodatku właściwie produkuje paliwo,
Ergo jest bardziej ekologiczny niż wiele super nowoczesnych silniczków trzycylindrowych, litrowych.
no, to, to, to o co w tym wszystkim chodzi? Bo y, Mazda sama wymyśl, próbowała wymyślić od nowa hybrydę. No tu akurat się nie do końca udało, ale y, ten diesel jest fenomenalny i tym bardziej mamy apetyt na y, nową benzynę, która się tam ma pojawić, też sześciocylindrową, trzylitrową.
Generalnie filozofią Mazdy już od wielu, wielu lat jest to, żeby w wielu miejscach, tam gdzie marka jest obecna, stosować rozwiązania, które są yy, przystawalne do realiów. I teraz w momencie, kiedy mówimy o obecności takiej globalnej, no to mamy z jednej strony Stany Zjednoczone, czy w ogóle Amerykę Północną, mamy Azję, ale też mamy Europę. I dzisiaj widzimy, że uwarunkowania na przykład prawne troszkę inaczej są postawione pewne, pewne granice, zarówno w Azji, jak i w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych i też różne są możliwości infrastrukturalne na poszczególnych rynkach. Ogólnie dzisiaj się przyjęło, że wszyscy mówią, idziemy w elektryfikację. I nawet są marki, które gdzieś tam bardzo twardo wyznaczyły sobie daty odejścia od silników spalinowych. Okej. My jesteśmy jednak tego zdania, że oprócz elektryfikacji, która jest jedną z dróg osiągnięcia tego niższego, yy, niższego poziomu emisji C O dwa, no to jednak możemy gdzieś doskonalić technologię, która już jest i próbować ją na tyle dostosowywać, żeby ona jak najdłużej no, służyła ludziom tam, gdzie oni tej technologii potrzebują.
To przykładem jest silnik Skyactiv X, który rzeczywiście dzięki takiej niespotykanej technologii spalania mieszanki benzyny i powietrza jest w stanie przy porównywalnych z innymi autami osiągach uzyskać niższe zużycie paliwa i niższe emisje. Podobnie wyszło w przypadku diesla, który właśnie dla wielu osób to było zaskoczenie, że w momencie, kiedy wiele firm wręcz kasuje diesla, my wprowadzamy nowego, nowy sześciocylindrowy silnik o pojemności trzy i trzy dziesiątych litra i to jest, to jest, to, to jest duża pojemność, ale znowu to nie, nie sama pojemność, ale też technologia spalania mieszanki w komorze, która jest unikatowa dla nas, bo tam ten, ta mieszanka jest podzielona na dwie części i przez to, że jesteśmy w stanie uzyskać trochę mniejsze, mniejszy wtrysk tego paliwa, jesteśmy w stanie zużyć mniej, mniej oleju napędowego na tę samą pracę, jaką ten silnik wykonuje, więc jesteśmy w stanie po prostu pokazać samochód, który ma niską, rzeczywistą, niską emisję i niskie zużycie paliwa.
To jest bardzo dużo tak czy inaczej, prawda?
I to jest też trochę odpowiedź, a nie tylko, tak, tak.
A nie tylko laboratoryjne i w Excelu.
I to jest też trochę odpowiedź na to, że w segmencie D S U V, bo mówimy o Mazdzie C X sześćdziesiąt, a za chwilę też C X osiemdziesiąt zaraz, tak, ten silnik ciągle ma zastosowanie i ma, i
C X sześćdziesiąt, no czyli największym chyba jeszcze, no.
Oczywiście, że tak.
ma sens. Dam taki przykład. W Polsce w zeszłym roku w tym segmencie czterdzieści, ponad czterdzieści procent klientów wybierało diesla, więc to pokazuje, że tam ciągle jest zainteresowanie tym napędem i trochę odpowiedzią na to, że w poszczególnych miejscach, na poszczególnych rynkach poszczególni klienci poszczególnych segmentów mają poszczególne wymagania, jest zapewnienie im takiej różnorodności. Bo dzisiaj jak sobie zobaczymy, co Mazda oferuje, to tak, mamy silniki benzynowe i to dwa rodzaje, bo mamy Skyactiv G i Skyactiv X. Mamy silnik wysokoprężny, mamy hybrydę równoległą, mamy za chwilę hybrydę szeregową w postaci range extendera, który będzie sam, tak, w M X trzydzieści.
M X trzydzieści.
Mamy czysty samochód elektryczny, czyli tak naprawdę patrząc na to, co dzisiaj jest na rynku, to w zasadzie mamy wszystko może poza wodorem, co jesteśmy w stanie w, w ramach istniejących rozwiązań na rynku dostosować do, do potrzeb klientów i, i, i to sprzedać klientom.
Elektryka M X trzydzieści. Mhm. No tak, ale, ale mamy problem pod tytułem na przykład Kalifornia, która sobie życzy, żeby w ogóle za chwilę nie było rejestracji spalinowych aut.
Mhm.
Mamy problem pod tytułem nadchodząca norma Euro siedem.
No być może została już uwalona ostatecznie przez koalicję.
Miejmy nadzieję.
No właśnie to, to miałem na myśli, mówiąc, że mamy różne uwarunkowania prawne w zależności od tego, gdzie jesteśmy obecni, a będąc takim globalnym graczem, no musimy się dostosowywać do tych, do tych wymagań tam, gdzie one, gdzie one są.
Nie, no to jest oczywiste.
No w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście mamy Mazdę M X trzydzieści w Kalifornii, która jest tam sprzedawana i to jest rozwiązanie tymczasowo przejściowe do momentu, aż pojawimy się z kolejną generacją elektrycznych samochodów, to będzie dwa tysiące dwudziesty piąty i my to, i my to podtrzymujemy, że te samochody się będą pojawiać od tego roku.
Mhm.
W przypadku Euro siedem tak naprawdę czekamy wszyscy na ostateczną definicję, bo wiemy, jakie są założenia, ale prawda jest też taka, że czasu jest coraz mniej, a my ciągle nie wiemy wszystkiego jako producenci, albo wręcz niewiele wiemy.
No, co to w ogóle będzie, tak? Czy...
I to jest trochę wyzwanie, myślę, że dla nas wszystkich, bo nie jesteśmy w stanie dzisiaj z dnia na dzień, nawet z miesiąca na miesiąc wprowadzić rozwiązań, które wszystkim pozwolą dostosować te silniki.
No nie, no tutaj akurat wypowiedź pana prezesa Tavaresa jest tak jednoznaczna.
Ale czy pana też prezesa B M W, prawda?
Tak.
Czy prezesa B M W?
Pana Zipse, czy prezesa Skody, więc...
Oczywiście, że tak. Zresztą Mazda też miała występy na ten temat i wiemy, na czym stoimy. Tak.
Mhm.
Wszyscy uważają to za idiotyzm i wyrzucanie pieniędzy.
Ale teraz to może wróćmy do tego diesla, bo mhm. z jednej strony oczywiście to jest duży, mocny silnik, w związku z tym jakby napędzając samochód, no nie jest szczególnie wysilony, ale nie zmienia to faktu, że nadal jest wyposażony, tak, bo przecież jest filtr cząstek stałych, jest AdBlue, jest to wszystko, czyli realnie chyba w tej chwili albo jako jedyni, albo jako prawie jedyni oficjalnie po prostu mówicie nie, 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 to nie jest tak, że diesel jest wrogiem planety.
No nie, no Mercedes jeszcze dopiero co to powiedział, no więc dobre towarzystwo.
No jeszcze też Mercedes, prawda? Ale na przykład Volvo, które odpukać przecież, no te ich diesle są znakomite jeszcze z miękką hybrydą, ale oni najpierw powiedzieli, że już w ogóle tak, nie rozwijają, a teraz już w ogóle się wycofują.
Volvo, Volvo tak. Do końca sierpnia koniec.
I w momencie, w którym w tej sytuacji rzeczywiście Mazda wjeżdża cała na biało z tym wielkim klocem ponad trzylitrowym,
Który pali pięć i pół litra, więc się tym zajmuj, a nie pojemnością tylko.
to coś, to coś pokazuje, prawda? Tak samo jak, nie wiem, jak właśnie Skyactiv X, który no, jeżeli powiem, że to jest benzynowy diesel, no to, to będzie znaczne uproszczenie oczywiście, prawda? Czy jak, nie wiem, był taki M X,
Wysokoprężna benzyna mi się bardziej podoba.
No bo to jest prawda.
tak, był M X trzy, był M X trzy samochód, który miał silnik jeden osiem V sześć.
Tak.
Mhm.
Czyli Mazda zawsze szła pod prąd, tylko no kwestia w jaki sposób, ale to, co robi w tej chwili, to jest dużo więcej niż zrobienie silnika V sześć o małej pojemności.
Czy zastosowania silnika rotacyjnego, silnika Wankla jako generatora, bo Mazda także z silnikami Wankla się kojarzy, mhm.
A tu jest następny temat, tak bym powiedział.
prawda? Właściwie no to poza N S U R O osiemdziesiąt, który nie przetrwał długo, poza jakimś tam <clears throat> eksperymentalnym Citroenem G S też był z Wanklem chyba, to Mazda tak naprawdę jest jedyną firmą, która w tę technologię od lat wierzy i ją rozwija.
Był.
I ten silnik,
No to już do tego stopnia rozwija, że właściwie mówienie o tym, że to jest silnik Wankla, to już nie ma sensu, bo to jest silnik po prostu z tłokiem rotacyjnym.
no właśnie,
Silnik Mazdy.
ale ten silnik, który jest range extenderem w M X trzydzieści, jest jeszcze bardziej szczególny, szczególnym takim rodzajem właśnie silnika rotacyjnego.
Silnik Mazdy, tak.
Co w nim jest innego?
To ja może najpierw, bo zacząłeś pytać mnie o diesla. To ja trochę się odniosę najpierw do diesla.
Mhm.
Słuchajcie, diesel to nie tylko jest Europa. My oczywiście patrzymy z poziomu Europy, bo my jesteśmy tu, mieszkamy i tu żyjemy i to jest nam najbliższe. Ale diesel to są też takie rynki jak Japonia, Australia, Nowa Zelandia, Chiny. I tam Mazda od paru lat co najmniej sprzedaje silnik diesla Skyactiv D, ten poprzedni, który był dwa przecinek dwa litra, tak?
dwa dwa.
Mhm.
I rzeczywiście to są rynki, gdzie po pierwsze duże odległości, samochody spore, więc wymagające tego, żeby miały dobry napęd, ale jednocześnie też duży zasięg. No bo umówmy się, Australia no to jest jednak kawał, kawał świata.
No tutaj, tutaj pytanie, czy, czy na tych rynkach mamy gwarancję odpowiedniego paliwa? Wszędzie.
Już dzisiaj tak, bo rzeczywiście tam akurat tak, w tych, na tych rynkach, gdzie sprzedajemy tę technologię, rzeczywiście to się wszystko sprawdza i, i te samochody jeżdżą bez, bez problemów.
W Chinach też?
Ja Wam dam taką ciekawostkę, bo to jest w ogóle niesamowita sprawa. Dowiedziałem się o tym niedawno i to też nie jest jakoś tam bardzo szeroko jeszcze przez nas komunikowane. Okazuje się, że to, że mamy AdBlue i redukcję katalityczną w przypadku tego nowego silnika diesla w Europie, to jest tak naprawdę nasz lokalny, dodatkowy element, który dołożyliśmy do tego silnika, chociaż wcale nie musieliśmy.
Mhm.
W tym nowym dieslu.
Bo on sam, sam z siebie jest czysty.
Tak, on ma na tyle niskie emisje wszystkiego, łącznie z tlenkami azotu, że spełniałby te parametry, bo w Japonii on jest dostępny bez tego. Normalnie. Można go, znaczy on ma wersję trzy przecinek trzy litra bez tej redukcji katalitycznej dodatkowej AdBlue. Myśmy to zrobili po to w
Fascynujące.
No proszę, czyli
Europie, żeby już naprawdę dmuchając na zimne, nikomu nie dać choćby cienia pretekstu, że coś może być nie tak z tym silnikiem, że on może czegoś nie spełniać.
Żeby biurokraci się odwalili. Tak. Żeby można było jeździć po
Nie.
bo mimo, że tak, bo
Hamburgu tym samochodem też.
Tak, tak.
mimo, że jednak no w tej chwili rzeczywiście elektryczna M X trzydzieści jest jedyną waszą elektryczną ofertą, prawda?
Tak, czysto elektryczną, tak.
I no sprzedaż jest raczej jednak mimo wszystko niewielka, a mimo to spełniacie wszystkie wymogi wszystkich norm, nie
Mhm.
Koncernowych.
płacąc, tak, nie płacąc tych kar za nadmierną emisję. Czyli jednak być może to właśnie jest filozofia i podejście, które jest bardziej przyszłościowe dla motoryzacji niż na przykład moje ukochane litrowe, trzycylindrowe silniczki turbo, którymi notabene Mazda się nigdy nie splamiła.
No rzeczywiście, nie mieliśmy takich silników i chyba mieć nie będziemy, przynajmniej tak jak patrzę w <laughs> nieodległą przyszłość.
No.
Ale co do tej ograniczonej na razie elektryfikacji, rzeczywiście Mazda M X trzydzieści w Europie nam pozwoliła zbić mocno emisję C O dwa, ale to nie tylko Mazda M X trzydzieści, to jest też Mazda dwa Hybrid, która tak. została wprowadzona z jednej strony, bo klienci coraz częściej pytają w segmencie B.
Czyli jednak trzycylindrowy silnik macie, ale nie
Tak.
Ale półtora litra, ale półtora litra.
turbo.
Nie turbo i też nie turbo.
Nie, półto, nie, nie litr.
Nie, tak, tak.
I też nie Mazdy.
Więc, więc to jest jedna rzecz, czyli Mazda dwa Hybrid. Druga to wprowadzenie C X sześćdziesiąt Plug-in Hybrid, która też ma niską emisję C O dwa w cyklu W L T P oraz docelowo za chwilę tej M X trzydzieści R E V, czyli też samochodu w zasadzie elektrycznego, który ma rozszerzoną funkcję poprzez doładowywanie akumulatora
Mhm. No,
No tak.
w czasie jazdy.
Nissan wymyślił znakomite określenie dla takiego pojazdu. To jest pojazd elektryczny, nie bezemisyjny. Bardzo mi się to podoba.
No właśnie. Bo mimo wszystko ta, no jest elektryczny, ponieważ napędzany jest przez silnik elektryczny, natomiast według no na przykład polskich przepisów jest samochodem spalinowym i już go na zielone tablice nie zarejestrujesz.
No on jest elektryczny, on jest wyłącznie elektrycznie napędzany. Tak.
Jest hybrydą typu plug-in według homologacji.
Według homologacji.
Tak. Znaczy, przepraszam, u nich nie. U nas będzie według homologacji hybrydą plug-in, bo u nas będzie można jeszcze ładować z gniazda.
Tak. Czy...
No tak.
A, to o tej funkcji nie, nie, do, nie doczytałem o tej funkcji być może.
Bo, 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 bo u nas jest taka możliwość jeszcze dodatkowa, że ten samochód będzie można normalnie na co dzień użytkować, ładując go z gniazda, czyli będzie osiemdziesiąt pięć kilometrów zasięgu W L T P, a oprócz tego zbiornik paliwa, który pozwoli uzyskać to tam około siedemset kilometrów łącznego zasięgu, więc w zasadzie z jednego końca Polski na drugi, to po przekątnej będzie można
Mhm.
Czyli hybryda szeregowa, bo tak naprawdę to jest
się przedostać.
Mhm.
hybryda szeregowa jako plugin, to jest rzeczywiście jakiś tam pomysł.
A jako plugin, tak, no.
Chyba nawet wydaje mi się, że to jest ciekawszy pomysł od klasycznego plugina.
A jak to w W L T P wygląda?
Yy...
Masz już dane na ten temat?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tam jest około litra średniego zużycia paliwa na sto
zero przecinek osiem litra?
Czyli tradycyjne dane.
kilometrów i kilkanaście gramów emisji C O dwa na kilometr.
Tak, tak, tak.
Z tym, że tu problem jest taki, jaki tam jest przetwornik, bo wadą pluginów jest to, że one jednak w tej chwili dość wolno się w większości ładują.
No ale to wiesz.
Mówimy o ładowaniu z gniazda, z, z, z ładowarki z,
No nawet z, z ładowarki takiej, nie wiem, jedenaście kilowatów, jak taki standardowy słupek.
jest, jest jedenaście kilowatów A C i trzydzieści sześć kilowatów D C.
No, to jest bardzo przyzwoite.
E nie, no to trzydzieści sześć kilowatów. Yy, jaka jest bateria?
osiemnaście i siedem dziesiątych.
No to w pół
osiemnaście i siedem.
Przepraszam, siedemnaście i osiem, odwrotnie, siedemnaście i
godziny to...
siedemnaście i osiem netto.
osiem, tak. Brutto.
Brutto.
No to w pół godziny masz załatwione, jeżeli staniesz przy D C.
Czyli tak, i jeżeli to ma rzeczywiście wystarczać na osiemdziesiąt pięć kilometrów, to w praktyce w ruchu miejskim W zasadzie to będzie rzeczywiście samochód elektryczny.
To w ogóle nie ma rozmowy.
No bardziej widzimy, że to jest raczej ładowanie z gniazdka takiego domowego albo w pracy, gdzie auto stoi i sobie...
trzy kilowatogodziny, tak.
Nie, jedenaście.
Nie no, gniazdka
jedenaście, jak masz
A,
domowego to masz trzy.
wallboxa.
ale to, to pytanie, kto ma jaką infrastrukturę. Bardziej mi chodzi o taki sposób korzystania, jeżdżenie nim na trasy i doładowywanie się na szybkich ładowarkach, czyli postój co osiemdziesiąt kilometrów, to może nie jest do końca...
Nie, nie, ale oczywiście. Duże siusiu.
To...
No ale to nie będzie ci z kolei potrzebne, skoro masz właśnie silnik spalinowy ze
Range extender, tak.
No więc właśnie.
zbiornikiem paliwa podobno całkiem sporym.
Tak, pięćdziesiąt litrów.
Nie, ale generalnie to jest pomysł, który B M W próbowało wprowadzić w swoim i trzy, ale...
I trzy S to było chyba, nie?
Nie, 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 no S to było mocniejsze. i trzy, i trzy Rex to się nazywało, ale to było absurdalnie zrobione, bo, bo ten Rex był realizowany przez dwustupięćdziesięciocentymetrowy silniczek ze skutera i on nie dawał rady absolutnie.
No. A było, no. <laughs> Ze skutera.
Tym nie można było i tak wyjechać nigdzie w trasę, bo by człowiek nie dociągnął.
A czy powiedzmy sobie tak, że M X trzydzieści yy,
A tu wychodzi na to, że to może działać.
kilka lat temu, chyba jeszcze przed pandemią, ten samochód był pokazany po raz pierwszy i mnie jedna rzecz w nim strasznie uderzyła, mianowicie jak otwierałeś maskę, to rzeczywiście tam było mnóstwo miejsca, bo był ten niewielki silnik elektryczny i aż się prosiło, żeby tam jeszcze coś dołożyć i widzę, że właśnie dołożyliście.
No było miejsce na coś, tak.
I teraz tak, w stosunku do M X trzydzieści czysto elektrycznego rozumiem, że miejsce oszczędzone na baterii zostało poświęcone na zbiornik paliwa.
No, na zbiornik paliwa, na układ wydechowy mhm.
Tak mniej więcej.
z silnika Wankla, no bo też trzeba pamiętać, że gdzieś spaliny muszą być z silnika Mazdy, dziękuję, że gdzieś te spaliny muszą być i oczyszczone i, i wydostać się, więc tak, częściowo ta przestrzeń została pod to uwolniona, tak.
Mhm. Mazdy, Mazdy. No i tam sporo, sporo miejsca trzeba zrobić na to, żeby ten układ wydechowy się odsunął od baterii, bo on jest za ciepły troszkę.
No wiadomo, nie, nie powinno być wszystko obok siebie,
No jednak. Mhm.
Nie, ale, ale poczekaj, bo <clears throat> to jest jedna historia, a druga to napoczęta już.
tak.
Mhm. Ten silnik nie Wankla, który tam się pojawił, silnik Mazdy, jest zupełnie nową
Tak. Jest też szczególną zupełnie konstrukcją.
rzeczywistością.
Tak, ostatni silnik rotorowy, jaki stosowaliśmy, to był ten silnik Renesis, który był w Mazdzie R X osiem do dwa tysiące dwunastego roku, chyba tak.
Potwornie szybkie to było.
Tak, a teraz jest troszeczkę inne podejście, bo tamten był dwurotorowy, ten jest jednorotorowy. Pojemność osiemset trzydzieści centymetrów sześciennych, to taka sumaryczna wszystkich
Mhm.
Mhm.
komór, które tam oczywiście są, no bo one powstają w trakcie pracy silnika. Moc jest siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Natomiast to jest tak, że ten silnik, odpowiadając od razu na pytania i, i wątpliwości, jak on się będzie sprawował, on pracuje w bardzo określonym zakresie obrotów. To znaczy on pracuje w najbardziej optymalnym zakresie obrotów.
To jest generator, a nie napęd.
Nie jest sterowany tak.
Nie potrzebuje.
Mhm.
Nie jest sterowany pedałem gazu, on jest sterowany komputerem, który zarządza wydatkiem mocy, w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie całego systemu. No i on rzeczywiście jest tam umie-, umiejscowiony, gdzie była na niego przestrzeń. Pomiędzy nim a silnikiem elektrycznym jest jeszcze ten generator właściwy, czyli, czyli tak, maszyna, która przekształca pracę na prąd.
Ładujący baterię.
A sam silnik elektryczny jest inny niż w Mazdzie M X trzydzieści, bo to nie jest ten sam silnik elektryczny, to jest inny, inna jednostka.
O, a widzisz.
Tam, mówię o tej czysto elektrycznej, ma sto czterdzieści pięć koni, tutaj ma sto siedemdziesiąt koni, jest mocniejszy i troszkę inaczej jest rozwiązane też chłodzenie tego silnika, bo on jest chłodzony olejem wspólnym dla silnika Wankla też, więc tam krąży po prostu, jest,
Olejem.
A, czyli jest jeden za to
jest, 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 jest,
Jeden obiekt, tak.
większy obieg zamiast dwóch, jak na przykład właśnie w pluginach.
jest, jest, jest większy obieg też, tak. Mhm. Tak, więc jest i, i woda, i olej, więc tak tu jest za, za, zabezpieczenie takie, żeby też te warunki termiczne były odpowiednie i, i żeby to wszystko pracowało w optymalnie.
Słuchaj, dobrze i no.
No ale poczekaj, poczekaj, bo ten, ten, ten silnik rotacyjny to on ma jeszcze jakieś cechy interesujące.
Tam jest po raz pierwszy zastosowany bezpośredni wtrysk paliwa.
Otóż to.
Jedna świeca na cylinder, bo wcześniej były dwie. I takie rozwiązania związane z materiałoznawstwem, powiedzmy, czyli bardziej odporne na rozszerzalność cieplną, na to, żeby ten kołnierz, kołnierz na szczycie rotoru miał mniejsze zużycie i żeby po prostu całość była trwalsza,
Mm. No, bo to był zawsze problem.
Szczelność, szczelność, tak.
szczelniejsza. No tak, no bo też chodzi o, o spełnianie wszystkich norm emisji.
Czyli to ten wtrysk bezpośredni to musi być też dosyć wysokie ciśnienie, prawda? Bo
No ale przede wszystkim tam musi być stworzona jaka, jakaś namiastka e, kulki na wtrysk, na to, żeby było w jednym miejscu bogata mieszanka. Bo problemem silników rotacyjnych było zawsze to, że część benzyny się nie spalała.
Mhm.
mhm, marnowała się po prostu, tak to nazwijmy, ta
Ona się marnowała.
Dzisiaj, dzisiaj, słuchajcie, już technologia wtrysku silnika benzynowego, którą zresztą wykorzystujemy częściowo w Skyactiv X, jest bardzo zbliżona do diesla. Jesteśmy w stanie pod bardzo wysokim ciśnieniem,
Mhm.
ciśnienie.
bardzo precyzyjnie dozować wręcz mgiełki tej benzyny.
Mhm.
No właściwie to jest common rail tak naprawdę, no to jest prawie że samozapłon, prawda?
No.
Bo
Troszkę, troszkę tak, więc tutaj balansujemy na granicy benzyny i, i diesla znowu, ale właśnie z wiedzą, którą pozyskaliśmy między innymi dzięki roz, tak, rozwo-, rozwojowi silnika benzynowego.
Ze Skyactiv X. Mhm.
Więc to jest, myślę, fajny ciąg dalszy historii, która sam jestem ciekaw, dokąd nas zaprowadzi w przyszłości.
Nie, no to dokąd zaprowadzi, bo dla mnie fascynujące jest to, że silnik rotacyjny przez wszystkich innych producentów został zarzucony jako kierunek badań. Przede wszystkim z tego powodu, że nikt nie był w stanie go uszczelnić, żeby nie jadł oleju i nie, nie spalał tegoż oleju.
no i właśnie dopalał, dopalał całą dawkę paliwa, co też
A tutaj się teraz coś dzieje. Tak, tak.
Mhm.
No tak, tutaj materiałoznawstwo, czyli możliwość zastosowania i materiałów, ale rozwiązań technologicznych właśnie typu wtrysk paliwa czy, czy, czy zapłon, czy poprzez świecę pozwalają już dzisiaj uzyskać dużo lepsze parametry niż kiedykolwiek.
No muszę powiedzieć, że ja też się nie mogę doczekać.
No ja się nie mogę doczekać tego, żeby to...
Ty jesteś i tak w lepszej sytuacji, bo ty jeździłeś tym dieslem. Ja tak, też mam nadzieję, że się, że się w końcu doczekam.
No jeździłem.
Natomiast
Do tej pory nie mogę wyjść z podziwu. Zachwycony jestem nieprzytomny.
realnie, słuchaj, ta M X trzydzieści właśnie z tym silnikiem rotacyjnym, realnie kiedy można się spodziewać po prostu, że te samochody się pojawią?
W tym roku jeszcze się pojawią, także już jesteśmy nie, nie, niedługo. Za chwilę będziemy komunikować start produkcji, no a wiecie, od produkcji to już raptem miesiące, które zanim samochody przypłyną i będą w salonie, także...
No muszą dopłynąć. Muszą dopłynąć i będą u dealerów, to my na pewno też poinformujemy hmm. o tym, jak one się pojawią.
No dobra, a jak, a jak plany z pozostałymi fragmentami palety handlowej? O tak to ujmę.
Mhm.
Bo Mazda sześć na przykład, no to jest w tej chwili jeden z najstarszych samochodów na rynku.
No tak, i on w Polsce już kończy swój staż, bo myśmy ogłosili to, że sprzedajemy tylko samochody, które są dostępne u dealerów. To jest taka nieoczekiwana, nieoczekiwana konsekwencja rozporządzenia ministra cyfryzacji, który troszkę zmienił zasady gry i wymaga teraz od pierwszego kwietnia, żeby wszystkie samochody miały na tyle dużą rozdzielczość w ekranach multimediów, żeby móc wyświetlać slajdy na przykład.
Tak, tak. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale z tego powodu nie tylko błyskawiczne wyprzedanie tak zwanej alokacji na Polskę, niemożliwe jest dalsze sprzedawanie na przykład Toyoty G R osiemdziesiąt sześć i Subaru B R Z.
Żeby można było abonament jak za telewizor policzyć, a nie jak za radio.
Mhm.
Nie mają takiej rozdzielczości.
Mhm. No więc...
No bo...
Radio D A B jest, ale...
A co najśmieszniejsze, te samochody normalnie są homologowane, więc jakby akt wyższego rzędu.
Ale poczekaj, bo jeszcze, jeszcze jest jeden problem, mianowicie Unia Europejska przyjęła bardzo chętnie ten polski punkt widzenia i go dopisała, <laughs> więc to będzie dotyczyło wszystkich.
No tak, spodziewamy się tego.
Dobra, ale co, co, za, co w zamian tej szóstki, która była bardzo popularna przecież?
Szóstka, szóstka, już mówię, szóstka kończy żywot rynkowy w tej formie, jaki, jaką znamy. Nie mamy dzisiaj żadnej informacji na temat bezpośredniego następcy, między innymi dlatego, że ten segment, no to jest segment, który powoli zanika na rzecz S U V-ów.
Przestaje istnieć ten. Wymiera, tak.
I to, co dzisiaj widzimy, no, ogromne zainteresowanie samochodami typu S U V. My mamy w Polsce, słuchajcie, siedemdziesiąt procent sprzedaży to są S U V-y Mazdy.
No ale wiesz, no, bo jest ich dużo, tak? M X, C X pięć,
C X trzydzieści, C X sześćdziesiąt.
No już możesz nie mówić więcej. C X pięć to...
Tak, tak, no oczywiście.
ale C X pięć też już nie jest nowym samochodem.
Nie jest nowym samochodem. Ma swój kolejny drobny, nazwijmy go lifting. W tym roku wprowadziliśmy miękką hybrydę, żeby troszeczkę dopasować go do, do wymagań rynkowych i do tego, co, co też klienci oczekują.
O! Tego mi brakowało. No.
Bo dzisiaj klienci przychodzą do salonów i pytają o hybrydy.
Tak.
Ogólnie. Dla nich jest to ważne, żeby samochód był oszczędny, przy okazji mało emitował. Mówię ogólnie, nie tylko o polskich klientach, ale w Europie. A jednak co za tym idzie, w wielu krajach jest też za tym idzie taksacja, czy, czy podatkowanie tych samochodów, prawda? Więc tutaj też każdy gram C O dwa, który nam się wydaje taką walką, właściwie nie wiemy o co, z poziomu polskiego klienta, to na przykład, nie wiem, w Holandii, Francji czy w Niemczech to już jest wymierna, wymierna korzyść, tak, w na przykład
Podatku.
I dlatego z bezemisyjnej energetyki jądrowej przechodzimy na absolutnie bezemisyjną węglową w Niemczech, tak?
rocznym podatku.
Nie, to, to jest, słuchaj, to jest twój ulubiony temat.
A to mówisz o polityce teraz.
Słuchaj, on co tydzień o tym, on co tydzień, wiesz, o tym, o tym opowiada, ale yy, okej, dobra.
<laughs>
Czyli tak, yy, C X pięć,
C X, C X pięć na razie jeszcze zostaje. Szóstkę mamy tylko do wyczerpania zapasów, jak to się teraz ładnie mówi.
Mhm.
Podobnie z naszą Mazdą dwa, bo ona dokładnie w ten sam wpada paragraf, który Mazda dwa.
ale ta Mazda dwa, Mazda dwa, nie ta hybrydowa, czyli mhm.
Oba modele, czyli szóstka i dwójka, normalnie w Europie są dostępne i można je zamówić do produkcji.
Tak, tak.
To jest tylko polska specyfika. I to samo dotyczy jeszcze w tym roku Mazdy M X pięć. Myśmy wyprodukowali tych samochodów około setki i w tej chwili one właśnie są dostępne u dealerów. Natomiast Mazda M X pięć wiemy już dzisiaj, że będzie poddana modernizacji, która pozwoli dopasować standard technologii multimediów do tych wymagań.
Mm.
I
Będzie
O!
ona się...
wyświetlać y, slajd.
Jeżeli ktoś <laughs> będzie miał taką potrzebę, to tak. I ona się pojawi z powrotem w ofercie, tak.
No może jakiś ten PowerPoint premiera Morawieckiego będzie.
No oczywiście, że tak.
Yy, może wreszcie tam jakieś, tak, bardziej większej rozdzielczości zobaczymy jakąś... Jakiej...
Sugerujesz, że będziemy mieli taki tablet na środku Mazdy M X pięć?
Mazda nie jest znana z wielkich ekranów ani z tabletów. My raczej staramy się subtelnie wkomponowywać te ekrany w deski rozdzielcze.
Czasem nawet bardzo subtelnie.
I myślę, że to będzie ten kierunek dla M X pięć. Zostaje trójka C X trzydzieści, zostaje oczywiście C X sześćdziesiąt, która jest nowością. Do niej dołączy C X osiemdziesiąt.
Kiedy?
Zostaje jeszcze w tym roku będziemy, tak, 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 pokażemy ten samochód i, i myślę, że też będziemy mieli, bo ostatnio jak tylko pokazujemy nowy model, mamy cały komplet informacji dotyczących i wyposażenia, ale też cen i cały harmonogram wprowadzenia na rynek, więc pod, pod, spodziewam się, że będziemy mogli to też zakomunikować od razu, jak tylko samochód zostanie pokazany jako światowa premiera.
Jeszcze też w tym roku, dobra.
No i oczywiście mamy Mazdę dwa Hybrid, yy, która gdzieś tam na dole gamy odpowiada na te ważne...
No na dole gamy, bo widzę, że idziecie w coraz wyższą półkę tak naprawdę.
Tak, tak. No i idziemy w wyższe półki, bo też yy, no nie ma co ukrywać. Widzimy tam ten przykład, w jaki sposób możemy zrealizować nasze, nasz pomysł na, na, na to takie japońskie premium, czyli gdzie jesteśmy w stanie odróżnić się od innych producentów i, i pokazać coś naszego, choćby właśnie tego sześciocylindrowego diesla, który jest, no w sumie staje się powoli unikatem
Mhm.
No absolutnie.
na rynku.
No i niestety. Dobrze, słuchaj, dziękujemy Ci bardzo w takim razie. Z niecierpliwością czekamy na premierę tej M X trzydzieści
Z Rexem.
z Rexem. Rzeczywiście mam nadzieję, że będziemy mieli szansę jeszcze na C X sześćdziesiąt z dieslowską jakoś się przejechać i wymienić jakimiś doświadczeniami.
Nie no.
No i co? Dawaj znać, jak te samochody się będą pojawiały, bo po prostu słuchacze, widzowie, czytelnicy też się o nie dopytują, a ja muszę przyznać, że rośnie moja niecierpliwość w oczekiwaniu.
I słusznie.
No, zdecydowanie.
Jasne. Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo.
Życzymy Wam tradycyjnie miłego weekendu. Podobno pogoda ma się poprawić. A o czym będzie za tydzień, to to jest bardzo dobre pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie. Poproszę o następne.
Tak. To w takim razie dziękujemy bardzo. Byliśmy my gośćmi Szymona Sołtysika. Byliśmy w siedzibie Mazdy Polska. I Bartek Ławski, tak, jest za głową jest Jinba Itai.
Tu za plecami, za, za głową jest Jinba Ittai, czyli jedność jeźdźca i rumaka.
Z koniem albo właściwie kierowcy z samochodem na wzór jedności jeźdźca z koniem, tak.
No to tak. Dobrze. To dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia.